Dzisiaj w kuchni będziemy bawić się z jabłkami i zrobimy coś naprawdę bardzo aromatycznego. Dzisiaj zrobię wspólnie z wami sernik na zimno z karmelizowanymi jabłkami na miodzie i do tego zrobimy taki pyszny, chrupiący spód z kruchych ciastek migdałowych. Umyte jabłka obieram, kroję w drobną kostkę. Od razu skropię je sokiem z cytryny, żeby nam nie szczarniały. Na patelni podgrzewam miód, wrzucam jabłka. Dość duży ogień pod patelnią, żeby jabłka dość szybko nam się karmelizowały na taki ładny, złocisty kolor. Dodamy odrobinę masła i troszeczkę cynamonu. Gdy jabłka są już skarmelizowane, ściągam je z patelni, odstawiam do wystudzenia. Teraz zrobię spód. Ciasteczka drobno miksuję, żeby nie było żadnych grudek. Masło rozpuszczam w kuchence mikrofalowej. Dodaję też troszeczkę cynamonu, dodaję roztopione masło. Wszystko dokładnie mieszam, tak żeby masa była jednolita. Gdy wszystko mam już dokładnie wymieszane, przerzucam masę do formy i formuję z ciasteczek spód oraz boki. Przyda się bardzo szklanka, która ma proste ścianki. Dobra, słuchajcie. Mamy to. Możemy wstawić na chwilę do lodówki. Niech to ładnie nam ściąga. Teraz przygotuję masę serową. Namoczę sobie żelatynę w zimnej wodzie. Odstawiam do napęcznienia. W rondelku zagotowuję sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki. Zalewam gorącą śmietanką pokruszoną czekoladę. Odstawiam na chwilę do rozpuszczenia. Teraz dodam najważniejszy składnik. Do rozpuszczonej czekolady ze śmietanką dodaję rozpuszczoną żelatynę. Następnie dodaję serki homogenizowane i wszystko dokładnie mieszam. Nie tak dawno robiłem bardzo dobry sernik baskijski z pistacjami. Jeżeli lubicie pistacje, to musicie spróbować tamtego sernika, bo w nim pistacji było naprawdę dużo. Dobra, słuchajcie, na końcu ubijam pozostałą część śmietanki i dodaję do całej masy. Na dno formy nakładam część jabłek, tak żeby były rozrzucone po całym dnie. Zalewam wszystko masą, delikatnie potrząsam, żeby pęcherzyki powietrza wyszły na zewnątrz. Wstawiam do lodówki, myślę, że minimum dwie godziny. Gdy masa już mi ściągnie, wyjmuję sernik z formy, dekoruję karmelizowanymi jabłkami, laską cynamonu i ciasteczkami migdałowymi. Mój sernik na zimno z karmelizowanymi jabłkami i z odrobiną cynamonu jest już gotowy. Zobaczcie, wygląda naprawdę bardzo apetycznie. Jestem pewien, że ten przepis wyląduje na playliście z przepisami na ciasta i torty na bardzo wysokim miejscu, a wy bardzo chętnie będziecie go próbować. Dzisiaj na tyle. Dziękuję wam bardzo. Piszcie w komentarzach, czy się podobało. No i nie zapomnijcie zaznaczyć dzwoneczka, żeby być na bieżąco z wszystkimi nowymi przepisami. No i oczywiście łapka w górę. Do zobaczenia. Cześć.